Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Witam was tutaj w tym pięknym krajobrazie. I jesteśmy w tym miejscu tu, gdzie <clears throat> znalazłem kiedyś miedź. I przyszłem troszkę pokopać. Jak wiecie lub nie wiecie, zapowiadałem, że troszkę pogram bez nagrywania, także pokażę wam potem bazę i wszystko, co się zmieniło. A na razie kopiemy miedź. Miedź będzie bardzo potrzebna. Zobaczymy, ile nam tej miedzi wyjdzie z tego. Cynę też będziemy potrzebować. Na pewno. Tam mamy jaskinię trolla, ale byliśmy tutaj z Michem, bo zaczęliśmy kopać na miedź, to no niestety nie spotkaliśmy trolla. Ale wszystko w swoim czasie. Tak jak mówię, nie będę nagrywał wszystkiego i wam pokazywał po prostu co i jak, bo no długo by ta seria też pewnie zeszła. Więc takie najważniejsze elementy będę pokazywał gry. Czyli na przykład jak teraz zaczynamy już kopać miedź, pokażę wam, jak się zmieniła baza, co żem tam zrobił razem z Michem. Idziemy odnieść, bo jestem pełny. Tu mamy taką mini bazę swoją. Nie tu, do skrzynki. Kamień odłożymy. Tu mamy, aha, tu mamy rudę miedzi. Nie wiem, po co ten brąz ze sobą brałem, no ale trudno. Drewno na razie tu zostawimy. W sumie drewna mamy trochę, to jakby przyszła noc, to można by było tutaj jakoś... W sumie już teraz mogę to zrobić, bo Dobra. Co ja chcę? Budowlę. Ściana. Nie tak. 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 Bo znając życie, łóżka tutaj nie mamy. I tutaj byśmy włożyli meble. Łóżeczko. Tak jest. I nie wiem, czy nie będzie nam potrzebne jeszcze chyba ognisko. Po co ci ta pochodnia? Ognisko sobie zrobimy tu gdzieś. Ok. I zobaczymy, ile nam zostało jeszcze tego drewna. Potrzebowałbym to zadaszyć może. 12 sztuk. Coś takiego. I może tu byśmy jeszcze zrobili nad ogniskiem. Jakby czasem lało, to... Ok, czyli mamy wszystko. Jak przyjdzie noc, to będziemy mogli się przespać. Weźmy sobie kilof, jeszcze naprawmy. To jest taka prowizoryczna baza. Tu możemy w sumie zostawić na razie ten brąz, tą rudę miedzi, żeby nam nie ciążyła. Idziemy kopać dalej. Złożę miedzi. Ok. Ładnie idzie. Mam nadzieję, że to dokopiemy dzisiaj wszystko. No ładnie idzie, ładnie idzie.
A to jest cyna? Nie, to jest kamień zwykły. Trolla jak nie widać, tak dalej go nie widać. O, idzie wieczór. Kamień jeszcze tu zostawmy. Złożę miedzi. Jak to się godo, jest takie powiedzenie, nie? Że jak się nie ma miedzi, to się na dupie siedzi. I co mogę jeszcze powiedzieć? Nie wiem, czy dam radę spać? Tak. No to się prześpimy. No i zapraszam do subskrybowania. Mile, mile będzie widziana łapka w górę. No ciemno. Ale już wstaje dzień. Tak, wstaje dzień. Bierzemy kilof w łapę. Trochę ciemno, za bardzo nie widać dobrze. Ale okej. Te kamienie sobie wyrzucimy tu. No i skopiemy sobie to do końca. Wrócimy do bazy. Nie wiem, czy będzie wystarczyło raz tylko. Czy trzeba będzie przyjść więcej razy. Ładnie słoneczko nam przyświeca, więc będzie coraz bardziej jaśniej. Okej, tutaj nie widać nic.
Można powiedzieć, że ta gra to jest taki trochę symulator górnika, bo prawie wszystkie surowce w tej grze trzeba kopać kilofem. Także jest tutaj trochę roboty. Ale w sumie z drugiej strony ta gra no jest taka troszkę, można powiedzieć, wciągająca, bo i rozwój bazy, i crafting różnych przedmiotów nowych, z nowych surowców, tak jak na przykład teraz mieliśmy na przykład skórzane, zepsuł się nam ten, dlatego postawiłem właśnie tutaj warsztat, żeby można było naprawiać. Coś by my może zjedli. Wiem, że miód jest dobry. To mięsko jeszcze nie. A weźmy sobie, zapodajmy malinkę. Dobra, kilo z poroża naprawiony. No nie widać tutaj tego trolla. Przeważnie jak grałem właśnie na starym save'ie z Michem, to troll zawsze się gdzieś kręcił koło tej swojej jaskini, a tutaj przyszliśmy już dzisiaj, jestem tak jakby można powiedzieć trzeci raz odkąd gram na tej serii i trolla jeszcze nie spotkałem. Mam nadzieję, że ino nie będę przeciążony, bo fajnie by było, jakby się to udało wziąć wszystko. Jeszcze zaraz poszukamy. O, tu jeszcze coś jest. Zaraz jeszcze poszukamy, tutaj pójdziemy się przejść za cyną. No i zobaczymy, co to dalej będzie. O, odkrywamy jeszcze większe złoże miedzi. Pięknie. Dobra, wygląda na to, że to jest ten, to są zwykłe kamienie. I tu, szczerze powiedziawszy, wykopaliśmy chyba, tak mi się zdaje, a jeszcze jest.
Tak, jest jeszcze. I to nawet dość spore, bym powiedział. Spróbujmy sobie wyrzucić te kamienie, bo jest ich dość dużo. No, ono się tu ciągnie. Jak tam troll? Nie widać trolla, nie widać. Ani żadnych przeciwników. No to jest chyba fajne, bo tu jest taki skrawek tego czarnego lasu, taki no te kilka drzew tutaj i nie ma tutaj żadnego spawnu tych szarych karłów, czy jak one tam się nazywają. No ale z takiej rudy można przynieść naprawdę dość dużo miedzi. 14 rud. Zobaczymy, o tu jeszcze. Dobra, tu już nie ma. Może w dół? No to jest właśnie fajne, że ona nie dość, że widać ją na górze, to jeszcze ruda miedzi jest pod spodem właśnie. To jest też ważne, żeby ją okopać dokładnie. Tu już raczej... O, zepsuł się mi znowu ten. Tam widziałem jeszcze kawałek chyba rudy miedzi. Naprawmy sobie to, dobra. Tu jeszcze gdzieś widziałem taki skrawek mały, gdzieś przelatywałem koło tego. Tu jest. Widzicie? I naprawdę tu można dużo jeszcze wykopać. O, proszę bardzo. O kurde. Dobra, to by było chyba tyle. Nie, jest jeszcze coś gdzieś widziałem. O kurde.
Właśnie dokopałem do wody. No nie wiedziałem, że to aż tak głęboko może być. Ale tu już raczej tutaj już nigdzie nie widzę złoża miedzi. Nie, tutaj nigdzie nie widać. Ok, przejdźmy się tu jeszcze. W lesie, czarnym lesie koło wody lubi być cyna. Chociaż wiem, że ostatnio byliśmy tutaj z Michem, więc... O, proszę, chodzą tam sobie panowie. Tak, złoże cyny. Dobra, dodało mi złoże cyny, dodało. Dobra. Jeden zabity. A czemu nie mogę tego podnieść? Aha, bo będę przeciążony, okej. No to nic, wywalamy te kamienie. A wolę wziąć cynę. No ale niestety to była chyba jedna ta cyna. Chyba że to jest cyna? Nie, zwykły kamień. Czyli cyny tutaj raczej więcej nie będzie. Dobrze, no to myślę, że tam są kamienie zwykłe. Jak to nasze jedzenie? No w miarę jeszcze 3 minuty. Dobra, teraz tak. Co byśmy mogli wziąć ze sobą? Na pewno chcę wziąć rudę miedzi. A, jesteśmy przeciążeni. Drewno bym zostawił. Cynę też mam. Czyli jednak trzeba będzie tutaj wrócić. 321. 291, a jakbyśmy wzięli jeszcze jedną sztukę.
Czyli muszę wziąć 6. Nie tak. Tu mi daj 6, a ta jedna idzie tu. Bo więcej nic nie zostawię. No mogę zostawić tą żywicę. Strzały się nie mogą przydać. A to nie, to w sumie mamy 24. Okej. A te 3 złoża cyny? Chyba że zostawię te strzały. I te strzały. I tą pochodnię. Co byśmy jeszcze mogli zostawić? Zjedzmy malinę. Mięso mogę zjeść? Nie mogę. Dobra, wiecie co? To odłóżmy jedną. Odłóżmy jedną. Dobra, okej. Troszkę pokombinowałem, ale przynajmniej nie jestem przeciążony i mogę wziąć ile? 23 rudy miedzi i 3 rudy cyny. No dobra, no to w takim wypadku lecimy do bazy. Pokażę wam, jak wygląda baza. Baza gdzieś była chyba tutaj. Właśnie, teraz sobie przypomniałem. Jak wrócimy do tego, to będę musiał zaznaczyć, gdzie jest w ogóle mój dom, bo nie mam zaznaczonego na mapie, to tak teraz lecę na czuja, mniej więcej. Ale na pewno trafię, bo tu nie jest daleko od tej miedzi, więc o, już nawet widać zarysy domku, jest tak. No i także tutaj wam pokażę wszystko, co i jak to wygląda. Aha, fajnie. Staminy nie masz. To poczekaj na staminę teraz. Okej, wyskoczyliśmy. A więc tak. Przebudowaliśmy w ogóle domek. Znaczy się przebudowaliśmy. Michu przebudował. Jest lepszym trochę architektem niż ja. Zrobił fajny domek. W sumie to jest nawet podobny do naszego starego domku z naszego save'a, gdzie graliśmy razem kiedyś tam. Tu mamy dwa ule, bo więcej pszczół się nie dało rady znaleźć. Tu mamy garnek, już zrobiłem z cyny, bo mamy trochę cyny już w bazie. Tu możemy dodać węgiel.
Tu dodamy już, żeby się przetapiało. Drewna nie mam. Tu zrzucimy to, co mamy, czyli rudę cyny, rudę miedzi. No i teraz tak, na pewno pasowałoby się wybrać na ścięcie drewna, gdyż potrzeba nam jest węgla. Jak dobrze wiecie, węgiel jest potrzebny na to, żeby właśnie przetapiać te wszystkie rudy. Okej, ładnie siadło nawet. W miarę. Dobra, pierwsze zbijemy to. No bibi. Okej, mamy trochę desek. Teraz to drugie drzewo. Dobra, zbieraj. Teraz wracamy, wrzucamy do pieca, żeby to się wszystko przepaliło na węgiel. Ładujemy do pieca. 20 sztuk, ładnie. Niech się to nam przepala. Nie wiem, czy idzie wieczór. Gdzieś słyszałem tego karakana małego. A jest tam skubaniec. Właśnie, muszę obczaić, którędy oni to przechodzą. Wiem, że ostatnio tutaj właśnie łaził. I... Dobra, idzie tędy. Chodź, pokaż mi, którędy ty wejdziesz do mnie. Aha! To wy macie taką drogę, skurczybyki. Dobra, to ja już wiem, jak się tutaj wami zająć. Chodź. No gdzieś jest, Mendo. Tu mamy posadzone już marchewki, bo zdobyliśmy nasionka. Czyli oni se tędy przechodzą. Czyli tu by trzeba było wykopać jeszcze. Czekaj, bo tędy nie da rady przejść. On przechodził pod tym kamieniem. Czekaj, to zrobimy tak.
No teraz mi się wydaje, że teraz już nie powinni przejść, bo no nie mają jak. Tu już jest zbyt ostro. Zresztą jak przyjdą, no co prawda graliśmy już z Michem, ale nie mieliśmy jeszcze ataku, także zobaczymy co i jak. Tu się nam szybko, ładnie wszystko wytapia. Dobra. No i co? Poczekamy sobie. Poczekamy sobie po prostu, aż to się wytopi. No i to jest na tej zasadzie, że tu mam już trochę brązu. Tu mam trochę rudy miedzi. Czekajcie, to jest co? Miedź. Aha, brąz zostawiłem tam. Dobra. Mamy rudę miedzi, rudę brązu. Kamienie też mogę gdzieś wrzucić. Wiem, że tu mieliśmy gdzieś skład. Skład kamieni, tak jest. No, właśnie. Okej. No i to by było na tyle, także dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, żeście byli. Czekajcie na następne odcinki, gdyż na pewno pokażę wam już, jak się robi zbroję i tak dalej. Coś będziemy tutaj kombinować dalej. Tu mamy kuźnię już zbudowaną. Tu mi Michu zbudował balkonik, oczywiście o takim, jakim marzyłem, ładny, z widokiem. Także jest w miarę ładnie. Tam mamy łóżka, tu skrzynki, magazyn taki można powiedzieć. Tu mamy te piece do wytapiania i tak dalej.
Ule wam pokazywałem, garnek wam pokazywałem, no i tam mamy to. No i oczywiście fosę zrobiłem, tak? Okopałem całą bazę fosą, żeby nie było tutaj tych nieprzyjaciół, żeby nie dali rady do nas dojść. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się i cześć!